Dobry wieczór Państwu. Znajdujemy się w tej chwili w Amerykańsko-Polskim Centrum Kulturalnym w Troy. Rozmawiamy z nowym prezesem organizacji Białego Orła. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Proszę pana, wiele osób chciałoby wiedzieć troszeczkę na temat pana osoby. Czy mógłby pan się przedstawić telewizom telewizji Detroit i powiedzieć parę słów o swojej osobie?
No, nazwisko jest Józef Wyszyński. O, w Ameryce jestem od 41 lat, w klubie od 39. Co jeszcze mogę powiedzieć? <laughs> Już jestem na emeryturze, <laughs> Dlatego jestem z powrotem w klubie.
Rozumiem. Został pan wybrany nowym prezesem organizacji Białego Orła. Jest to zaszczyt i bardzo odpowiedzialna funkcja. Bardzo się cieszę. Po pierwsze gratuluję. Czy mógłby pan powiedzieć troszeczkę na temat samej organizacji Białego Orła i jak pan to w tej chwili widzi?
No, dziękuję za gratulacje. Jak widzę Białego Orła, no to jest organizacja, która, prawdę mówiąc, leży mi bardzo na sercu. Przyjechałem tutaj, byłem młodym człowiekiem, weszłem w szeregi Białego Orła, no już od, tak jak mówię, od 40, 39 lat jestem członkiem. Byłem już kiedyś prezesem, to było, musiałem zrezygnować, dlatego że każdy z nas pracuje i teraz jak jestem na emeryturze wróciłem, a uważam, że ten klub to jest jedną z tych lepszych organizacji, które działają przez już 60, blisko 60 lat i jednak jakby nie było, kształcą nasze dzieci w jakiś tam fizyczny i kulturalny sposób, gdzie z pamięcią o Polsce, powiedzmy sobie w ten sposób. Dlatego uważam, że teraz powinniśmy dopiero, i ja będę próbował to robić, jak najwięcej zacząć z dziećmi pracować.
Super. Z tego, co słyszałem, pierwszym razem, kiedy był pan prezesem, osiągaliście niewiarygodne sukcesy i wiele osób ma nadzieję, że całe to doświadczenie, które pan przejął wówczas, będzie również przekazane w tej chwili.
Ja też mam taką <laughs> nadzieję. Prawdę mówiąc, tak jak ja mówiłem już raz, że mogę się poszczycić tym, że jak odchodziłem z klubu sportowego, to było 9 drużyn juniorów. Pracowałem w ten czas z rodzicami. Mam nadzieję, że będę pracował teraz z rodzicami, dlatego że uważam, że to jednak nasza przyszłość. Nasze dzieci to nasza przyszłość. My już <laughs> dużo nie pomożemy, ale w nich leży wszystko, co oni będą mogli zrobić.
Oczywiście. Rozmawiamy ze sobą dosłownie przez 2-3 minuty, dopiero co pana poznałem, ale widzę, że ma pan bardzo pozytywne nastawienie do tego, co pan robi, dużo się pan uśmiecha, a jeżeli chodzi o młodzież, jest to bardzo ważną cechą.
To na pewno. Bardzo lubię pracować z młodymi ludźmi. Przez kilka lat byłem trenerem nawet naszych tych juniorów. No i ja wiem i uważam, że to jest coś, co możemy w naszym klubie znowu wprowadzić tutaj na jakąś taką dobrą drogę.
Tak. Widzę, że nie marnujecie czasu. Dzisiaj jest również zebranie. Czy mógłby pan powiedzieć, co dzisiaj ustalacie i jakie decyzje są podejmowane?
O, <laughs> To jest jedno z tych najgorszych pytań. To jest jeszcze nasze pierwsze zebranie i próbuję się zorientować, co w tym klubie jest, co jest złego, co jest dobrego. To, co dobre, będziemy nie próbowali zmienić, może tylko ulepszymy, a to, co jest złe, to na pewno będziemy starali się zmienić.
Oczywiście, przepraszam za to pytanie. Rzeczywiście jest to dopiero początek, dlatego musi pan być zorientowany co, jak i tak dalej. To rozumiem teraz.
Ja, no to w tej chwili to jeszcze nie mogę powiedzieć o wszystkich rzeczach, bo naprawdę nie mam jeszcze pojęcia, co się działo w zarządzie przez ostatnie parę lat, ale widzę, że będzie dużo pracy, ale z drugiej strony jestem bardzo ucieszony, bo wszyscy członkowie zarządu wstawili się jak jeden, także mam nadzieję, że to będzie dość dużo ludzi do pracy.
Oczywiście. Co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o prowadzenie takiej organizacji? Czego by pan oczekiwał od innych osób w składzie? Ponieważ to nie jest tylko oparte na jednej osobie. Pan jest prezesem, ale to wszystko polega na współpracy. Czego pan by życzył sobie od innych członków organizacji, żeby to było łatwiejsze z pana punktu widzenia i innych osób?
Wyrozumienia. <laughs> To jest jedno, co potrzebujemy, to wyrozumienia dla siebie. Każdy z nas, to znaczy ja w tej chwili już nie pracuję, ale każdy z nas gdzieś tam pracuje, zarabia na życie, prowadzi rodzinę i powinien mieć wyrozumienie dla tych innych tak samo, jak oni powinni mieć dla niego. Wyrozumienie i tylko wyrozumienie to, co łączy jakoś i spoi ten klub.
Wie pan co, ja znam osobiście jednego z nowo wybranych dyrektorów, Jarka Ciszka. On ma niesamowitą pasję, jeżeli chodzi o tę organizację. Tak jak mówię, poznałem pana dopiero parę minut temu, ale widzę i czuję tą samą energię. Myślę, że współpraca takich osób w tej organizacji naprawdę będzie bardzo pozytywna.
No ja też mam taką <laughs> nadzieję.
Dziękuję panu serdecznie. Zapraszamy do wspólnej rozmowy. Pozwolę, żeby pan zapoznał się z tym, co jest w tej chwili, ale zapraszam również do dalszych wywiadów.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.